Cześć, siemano, witajcie. Z tej strony oczywiście Mati i witam was serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj piękny dzień. Niestety zaczynamy nieco później dzisiaj, bo powiem wam, tak ostatnio po przerzucaniu tych worków, tego zboża i tak dalej, od wczoraj słabo się czuję po prostu. I tak niby coś robię, ale w ogóle nie mam weny ani do gadania, ani do nagrywania. No ale coś tam dzisiaj mówię, trochę się wyłonić z tej chałupy, coś porobić. Coś tam właśnie podłubiemy, bo ładna pogoda, szkoda ją zmarnować. Dzisiaj odpuszczę chyba sobie dalsze młynkowanie, troszeczkę zregenerować plecy i ogólnie może troszeczkę, no ogólnie się zregenerować. Ale co, ładna pogoda, więc dzisiaj stwierdziłem, że jak ładnie tutaj tak obeschło, to dzisiaj bierzemy ręczne brony <laughs> i troszeczkę sobie tutaj podziałam grabeczkami, ogarnąć ładnie, powygrabiać, bo jak widzicie, o, tu jakiś nygus się ciągnikiem wpieprzył. Także o kamienie też powybierać, bo wiadomo, później z kosiarką to aby będzie strzelać. A tak to o ładnie, ładnie jest obsuszone, więc ja sobie troszeczkę tu podziałam, pograbię i wyrównam, nie? Jak widzicie, wody nachodzi cały czas. Zaraz do burty dojdzie, także fajnie. Obstawiam, że wiosną to się wyleje stąd. Ale co, dobra, bez zbędnego gadania, ja biorę się za robotę. No i dobra, wziąłem sobie takie cięższe troszeczkę grabeczki, żeby najpierw to obrównać, a później takimi delikatnymi grabeczkami sobie powygrabiam wszystkie te kotyry, kamienie, nie kamienie i tak to będzie wyglądało. Ogólnie o, tutaj trochę może tak tą burtę złagodzić jeszcze, żeby się nie posuwało. O, i tak jak te kamienie, kotyry, to się później grabeczkami powygrabia. No i co? Ładna pogoda. Fajnie, że już się tak robi miło, ciepło. Już troszeczkę wiosną czuć. Także bardzo fajnie. Ale ogólnie na przyszły tydzień znowu mrozy nadają. Więc z jednej strony fajnie, z drugiej strony już się człowiek zaczął do tego ciepełka troszeczkę przyzwyczajać. No ale dobrze, bo będzie można orki zacząć sobie ogarniać, bo takie dość nawet fajne mrozki mają być. Także to mi się podoba akurat. Także w przyszłym tygodniu gdzieś tam myślę, że zaczniemy sobie orać już. Tak mi się wydaje bynajmniej, że orki zaczniemy właśnie. O, no ale jak widzicie, tych kamieni pełno.
I tak jak tu były wysypane te kamienie, no to teraz już fajnie było, bo się wszystko ujeździło i tak nie było odczuwalne to, że te kamienie w ogóle były wysypane. A teraz znowu jak się powyciągało i tak dalej, to tych kamieni znowu teraz będzie niedobrze. No i jeszcze musimy coś wymyśleć z tatą. Albo jakąś rurkę, albo wykopać troszeczkę tam z 10 cm w tych kamieniach, żeby ten przewód do garażu, żeby po nim nie jeździć, bo go zaraz szlak trafi. Ale nie wiem, czy właśnie może jakąś rurkę plastikową ogarniemy, czy jak. No nie wiem właśnie. Coś trzeba wymyśleć, bo wiadomo, że docelowo to będzie puszczone w ziemi, no ale jeszcze nie teraz, nie? Na razie jest tak zrobione i na razie tak musi być. Ale powiem wam, że przez ten tydzień to praktycznie nic w garażu nie robiłem. To jest aż dziwne i niewiarygodne, bo na razie sobie Zetor tam stoi, a ja się zająłem inną robotą. No z tym zbożem praktycznie przez cały tydzień, kurwa. Niby niedużo roboty, a się człowiek umęczy właśnie i mówię, tak już wczoraj też się nie najlepiej czułem, no ale upartość człowieka i dalej robiłem, a dzisiaj już miałem dość ciężko wstać z łóżka. Także no nieciekawie, no ale coś. Taka to już kolej rzeczy. Człowiek przez zimę się odzwyczaił od takiej cięższej roboty i tak to teraz jest. Ogólnie tata tutaj rzucił pomysł, żeby to jakąś ręczną glebogryzarką może zrobić. Ale tak teraz brzydko jest, a tak jak już się troszeczkę ugrabi, urówna, to będzie fajnie, ładnie, pięknie. O, ale te kotyry to trzeba wszystko od razu na bok, bo to majówka przyjdzie, a tu nie będzie gdzie gryla zrobić. Także o, grabeczkami troszeczkę też trzeba pomachać. O Jezu, już miałem się, a to dopiero jedna i to najmniejsza ściana. Ogólnie też tutaj mam plan się wziąć, ale ja tak właśnie za wszystko mam plan się wziąć, a z niczym się nie wyrabiam. Tydzień za tygodniem mija, zaraz marzec. I to tak, żeby tutaj przy tej siatce też powycinać te chojoki i tak troszeczkę ogarnąć i załatwić temat. No ale jak wiecie, nie ma na nic czasu. Teraz też przez to, że jedną robotę robię przez tydzień, no to też właśnie nie mam co ciekawego wam nagrywać, dlatego że no nie będę wam wrzucał jednego odcinka z młynkowania zboża cały czas, bo no nie chcę was zanudzać po prostu. Te vlogi mają być ciekawe i treściwe, a nie długie i nudne.
Także teraz troszeczkę, wczoraj też wam odcinek wypuściłem, no właśnie nieco słabszy. Nieco słabszy niż normalnie moglibyście się spodziewać. No ale co, teraz taka robota. No ale jak już teraz sobie ogarnę, to na wiosnę nie będę tracił na to czasu, żeby to sobie szykować. Także tak. Dobra, nie chcę was znowu zanudzać pół odcinka grabeczkami. Także widzimy się później. No i mamy kolejny dzień, widzowie. Jak widzicie, dzisiaj pogoda niezbyt fajna. Zimno, deszcz pada. Wczoraj nic nie narobiłem, poszedłem sobie odpocząć trochę. No ale dzisiaj już stwierdziłem, że trzeba się wziąć. Nie ma co bujać w obłokach. I trzeba skończyć tu te czyszczenie tego zboża. Wskakuję sobie na górę, bo dzisiaj tutaj troszeczkę muszę sobie zrobić porządku. Mianowicie, bo tutaj w połowie mam taką deskę, bo tu są dwie odmiany tego owsa. I najpierw muszę przerzucić sobie trochę tego owsa paszowego na tą stronę i dokopać się do tej deski. A tam troszeczkę górą ona jest przerzucona. I czekajcie, najpierw może wam zmienię jasność trochę na kamerze. O, teraz raczej powinniście coś widzieć. Dlatego o, ten paszowy sobie przerzucę trochę tam. I w sumie fajnie, bo będę już miał, można powiedzieć, wysprzątane magazyny, że tak powiem. Na dole już mam ogarnięte. Teraz jeszcze tutaj z tym owsem. Powiem wam, niby dużo tego owsa było, ale tak. Teraz jeszcze trochę do siewu się naszykuję. I tak na styk będzie, wam powiem. Tak na styk będzie. No ale raczej powinno starczyć. Raczej powinno starczyć. Wiadomo, później jak już trawa poodbija na pastwiskach i tak dalej, to już trochę mniej będzie tego owsa szło. Bo teraz wiadomo, im podsypuję dość sporo. Bo no co, za tydzień też jadę po siano. Jadę po siano, bo tutaj z jednym z widzów się zgadałem niedaleko mnie. Także pozdrowienia, Szymon, dla ciebie, jeśli to oglądasz. I ogólnie dużo pytań było. A tyle hektarów i co, i wam nie starcza paszy? No, w tym roku nie starczyło nam siana. Z racji takiej, że po prostu gościu, od którego dzierżawiłem łąkę, jak sami dobrze wiecie, ci co śledzą odcinki, to doskonale będą wiedzieć, że po zbiorze pierwszego pokosu Rozsiałem nawóz. Rozsiałem nawóz, żeby właśnie drugi pokos ładny urósł. No i wszystko by było ładnie, pięknie. Tylko że na jesieni jak pojechałem zobaczyć, jaka jest trawa, to się okazało, że jest to pryskana Roundupem i trawy tam nie ma. No nieciekawa sytuacja wyniknęła. No ale cóż mogę na to poradzić? Nic na to nie poradzę. Takie to są właśnie dzierżawy, widzowie, na gębę, że tak powiem. No cóż, jedynie szkoda tego nawozu po prostu, że tam wysiałem i tylko tyle strat. No nie dogadaliśmy się, nie wiem dlaczego tak zrobił, ale nie będę gdzieś tam się rozwodził bardzo i gadał na ten temat. Po prostu tak wyszło i tak jest. Dlatego tego siana nam w tym roku nie starczyło. No i to też w zasadzie pierwszy taki rok gdzieś tam, gdzie więcej tego siana poszło. Z racji takiej, że koń się pojawił, nie? Bo mimo wszystko, że tych osiołków było sporo, ale osły tyle nie zjedzą, co koń. Bo jednak kobyła to cały czas stoi przy tym sianie i cały czas je. Dlatego nie ma się co dziwić. I dlatego też została podjęta właśnie decyzja, że siejemy trochę łąk na swojej ziemi. Właśnie tutaj koło domu siejemy i tam po aronii prawdopodobnie będzie trawa zasiana. Ogólnie dziękuję za wiele komentarzy pod poprzednim odcinkiem odnośnie właśnie siewu tej trawy. Fajnie, fajnie, że mogę, widzowie, na was liczyć, że nieraz podpowiecie coś. Ja też nie jestem pępkiem świata i nie wszystko też wiem, dlatego wolę się dopytać. Wiele było komentarzy, poczytałem sobie, więc fajnie, za to wam dziękuję. No i oczywiście dziękuję wam za odbiór tych odcinków, bo mimo, że teraz właśnie to nie jest żadna konkretna robota, tylko właśnie jakieś o takie przerzucanie zboża czy inne rzeczy. No ale fajnie, że wam się też takie odcinki podobają. Też jest sporo komentarzy, że chcecie więcej takich odcinków, dlatego fajnie, bo na obecny moment tylko takie odcinki mogę wam nagrywać. Także tak. No i co, niestety tam sobie wysprzątałem. No ale muszę najpierw to tak. Najpierw muszę to zrzucić na dół. I dopiero jak to będę miał na dole, dopiero to sypać do młynka, no bo samemu inaczej tego nie ogarnę. Może jakoś, wiecie, jakbym miał kogoś do pomocy czy coś, może jakoś bym to jeszcze ogarnął, żeby prosto z góry sypać do młynka. Ale tak to no, niestety się nie da.
Dobra, ja was nie zanudzam, widzimy się później.
No i witam was widzowie z mojej komnaty tajemnic. I jak słyszycie po moim głosie, niestety przeziębienie dopadło i mnie. Cały tydzień w domu nie wychodziłem, po prostu odebrało mi wszystkie siły. Nadal nie czuję się jeszcze jakoś wybitnie dobrze, ale już jest nieco lepiej. Nadal delikatnie gdzieś tam chrypa jeszcze mnie trzyma, ale stwierdziłem, że niedługi ten odcinek, nie ma tu nic konkretnego, ale stwierdziłem, że wam wrzucę cokolwiek, żebyście w tą niedzielę mieli, bo tydzień temu nie było właśnie, bo już mnie wtedy rozłożyło. Ale dzisiaj już tak w miarę staram się funkcjonować, trochę shortsów dla was pomontowałem, trochę TikToków. Wziąłem się jeszcze za ten film, więc wypuszczę wam ten film, a jutro już biorę się za robotę, mam nadzieję, że zdrowie już mi pozwoli. Właśnie od poniedziałku bierzemy się za robotę, więc w środę już będzie pełnometrażowy odcinek, gdzie będzie się na pewno dużo więcej działo. Ja wam życzę, widzę, miłego dnia, zostawcie łapkę w górę, napiszcie miły komentarz i zostawcie oczywiście suba z dzwonem. I trzymajcie się, na razie, cześć.